Wiele osób uważa, że aby zachować młody wygląd, wystarczy zastosować odpowiedni krem. Niestety to za mało. Okazuje się, że kondycja naszej skóry w dużej mierze zależy od kondycji naszego organizmu. Dlatego tak ważne jest, abyśmy odpowiednio się oczyszczali i odżywiali. Drodzy Państwo, e, nasza skóra starzeje się nie, nie tylko pod wpływem mijającego czasu. Ona starzeje się w związku z trybem życia, jaki prowadzimy. Jeżeli nadmiernie się opalamy, szczególnie bez kremów z filtrem, e, pracujemy zbyt ciężko, żyjemy w ciągłym stresie, przebywamy w zadymionych pomieszczeniach, palimy papierosy, to z pewnością nasza skóra szybciej się zestarzeje. Czy wiecie, drodzy Państwo, że zaciągając się papierosem wprowadzamy jednorazowo do naszego organizmu blisko cztery tysiące różnych substancji, z czego gro wywołuje bardzo niepożądane działania, powoduje przyspieszone starzenie naszego organizmu. Co powinno nas zaniepokoić w wyglądzie naszej skóry? Przede wszystkim, kiedy jest sucha, łuszcząca, łatwo się czerwieni, kiedy ulega podrażnieniom, kiedy jest na niej bardzo dużo różnych przebarwień, czyli ma taki niejednolity koloryt. Wtedy z pewnością powinniśmy zacząć o nią dbać. Ja jednak jestem zwolennikiem zapobiegania, czyli profilaktyki. Nie powinniśmy czekać na tego typu objawy, ale im zapobiegać. Powinniśmy wiedzieć, jak ważne jest oczyszczanie naszego organizmu i właściwe odżywianie. Drodzy Państwo, tak jak wspominałam na początku, wielu z nas upatruje swój młody wygląd w bardzo dobrych kremach. Okazuje się jednak, że kremy te oddziałują przede wszystkim na te najbardziej zewnętrzne jej warstwy. Natomiast kiedy zaczniemy prawidłowo odżywiać nasz organizm, wtedy ta regeneracja będzie od naszego wnętrza. W literaturze medycznej wzrasta ilość doniesień o korzystnym wpływie przeciwstarzeniowym naturalnych preparatów ziołowych. Na przykład bioflawonoidy w nich zawarte mają bardzo silne działanie przeciwstarzeniowe. Okazuje się, że nawet pięćdziesiąt razy silniejsze niż witamina C. Drodzy Państwo, naszym sprzymierzeńcem w walce ze starzeniem jest również koenzym Q dziesięć. Niestety on po czterdziestym roku życia w naszym organizmie jest wytwarzany w bardzo małej ilości. Moi drodzy, ALVEO, Mastervit, Onyx Plus są to preparaty, które zawierają właśnie te wyżej wymienione przeze mnie substancje. Mają one bardzo korzystny wpływ na wygląd naszej skóry.